Czyli jak co roku będziemy próbować odpalać sprzęty.
W domu to firanki macie?
Firanki?
Tak.
Nie.
Nie.
A po co ci firanki?
Ja pytam, czy wy macie.
A co chciałeś mi podarować na prezent?
Już nic, nieważne.
Ja to o odpalaniu sprzętach, a ty mi się pytasz, czy firanki mam w domu. <laughs>
Mam ważki powód, by o to pytać.
Aha. A co, zacząłeś firankami handlować? No dobra, wracając do tematu, będziemy odpalać sprzęty, zobaczymy, bo jedziemy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Więc przed nami odpalić trzeba to, czyli ZIŁa 131. I to zaraz Piotruś dokona tego, mam nadzieję. I spróbujemy BRDM-a odpalić. Robura nie będziemy ruszać.
Historyczna chwila, proszę Państwa, czy zaskoczy?
Uhuhuhu. Nie odpalany chyba od sierpnia. A czym go? Benzyną? Czy...
Na benzynę to on nie ma żadnego, tylko na gazie pali. <laughs> Zobaczymy. Słabo kręci, ale...
No słabo, słabo. To by było na tyle. <laughs>
Dobra.
No bateria trzyma, także...
A jakby Robura?
A wiesz, że w ogóle w tym nie zapina się przód?
Nie zapina się przód czy reduktor? Reduktor chyba nie wchodzi. Przód się zapina.
Tak?
Mhm.
Coś się nie zapina.
Dzisiaj o tym myślałem. Coś tam powietrza mało. Ale tylko na dole.
Tylko na dole.
A, bo tu zamknięta klapka.
O kurna.
Co? No,
Trzeba odkuć z lodu to wszystko, człowieku.
Aż tak źle?
ogrzewanie włączysz.
Dobra.
<laughs> Czyli żeby tradycji stało się zadość, szukamy kluczyka od BRDM-a. Nie pamiętam wyjazdu, żeby kluczyk był tak od razu, na zawołanie.
Nie no, ale były zamknięte klapy, więc kluczyk musiał być.
A zobacz w środku, czy nie ma, po lewym ręku tam jest taki...
Przy kierowcy.
No właśnie koło jak z ten nieba właśnie.
Tam taki parciany schowek jest.
Dobra, Adam, tam z tyłu wiesz, jak trzeba podłączyć akumulator? Kurna.
Ty, rzeczywiście woda. Ale jak pod poziom elegancko, nie?
Poziom elegancko. Nie pokazuj tego ludziom. Teraz normalnie zlinczują. Za takie dbanie o sprzęt.
Muszę wieżę obrócić.
To odwracaj, mnie nie zrzucisz. Chyba.
A kurna.
Podnieś lufę.
I co?
Lufę, Adam, dźwignij.
Podłączyłeś? Adam? Nie?
Nie, musi, wiesz, odkręcić wieżyczkę.
Dobra, starczy ci. Kręć. Powoli. Powoli, ty. Dawaj. Dawaj. Aha, już się zablokował.
Nie, on musi tyle, żeby tam klapę otworzyć tylko.
Woda mineralna nam zamarzła w butelkach, Maciek.
Tak? Zostaw, będzie na choce.
<laughs>
Zimna będzie. No dobra, no to hebel.
Tak, kurwa, to hebel włącz. Nie wróżę powodzenia.
No jest.
Jest hebel.
Jest.
O, to.
Od góry, lewy.
A tutaj była. O, ty!
O, jest prąd.
Jest prąd, słuchaj.
To jest dobra wiadomość.
Jest prąd, ale to... Uwaga, my! Gdzieś tu było ssanie. Jestem w ciężkim szoku.
Że kręci.
No.
Dobra, nie duś go, nie duś.
Nie, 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 musi zaciągnąć paliwa najpierw. Jak jest.
Jak jest paliwo, to poczekaj, sprawdzimy, czy jest paliwo. O! Nie pił go, nie piłuj. W stanie masz ten do góry?
Jakby była klapa, to bym był pewien, które to ssanie. Nie. Stopem. Dobra, spróbujemy jeszcze.
Chyba lewy to jest w stanie. O!
Było poszło.
Wow! Wow! It's alive! It's alive! Piotrek!
No to co?
No!
Weź go z met do przodu, niech się opony przewiną.
Nie słyszę!
Wojnąć do przodu.
Met do przodu, niech opony się przewiną.
A tu strunia na...
Nie mogę biegu wybić.
Jak zawsze. Ale smrodzi, ja pierdolę.
Czemu nie chodzi jak trzeba?
Sprzęgło?
No.
Bo nie ma płynu hydraulicznego. Ale za blisko robura stanąłeś, drzwi nie otworzysz. Idą do góry.
Co? Poszły?
Poszły. Czekaj. Dobra. A bieg ci wyskoczył?
Bieg wyszedł panu Piotrze? Panie Piotrze? Bieg panu wyszedł?
Tak. Teraz zaczęło lepiej. Dobra, już tam jak jest do pełna, to jest ok.
Czyli płyn hydrauliczny, tak?
To co?
Nie jest jeszcze pełna?
Nie jest to wlej tam.
W lewo koła. Może paliwa może zabrakło.
Paliwa nie ma. Na pewno.
Piotr, paliwa może nie być.
Damy mu spokój. Jedziemy po paliwo.
No jak pan Piotr, kurde, mu tyle obrotów dał.
Patrz.
Uuu. To zaskoczył.
Zobacz, zobacz. Co się dzieje? Wszystko wraca do życia.
A to...
Czyli wszystko nam się budzi z zimowego snu. Będzie działać. Ciekawe, ile sprzętów na mieście zostanie. Za bramą.
Ale co?
No wiesz, odpalić, odpalić, a ciekawe, czy wrócą.
A no w sumie rację, to jest pytanie.
Chluby nam to nie przynosi. Jak to wygląda?
O czym mówisz? O klemach czy o kolorze?
No na przykład, no. Kolor to jakby już stały element, nie? Ale mówię, te klemy, patrz jak tu woda zapieprzała, jak to było. O! To jest cukiereczek, to jest sokulki, zobacz. Jak cichutko ładnie.
Jaki upierdol. Jaki brudny.
To jest błoto, borneńskie pomieszane z choceńskim.
Przebieg ubiegłego sezonu, tak?
A to jest, patrz, a to jest cena, jaką trzeba było zapłacić za odpalenie ZIŁa.
A co ty... A co, jak to zrobiłeś?
Profesjonalny opatrunek budowlany.
A nie miałeś klucza?
Co?
Klucza nie miałeś?
On krwi się domagał.
Sprawdź, czy odpali.
<laughs> No odpali. Odpali, teraz odpali.
Mówisz?
Maciej. Wyłączyłem hebel, muszę teraz załączać przez
Odpali. Ale za to BRDM zgasł. <laughs>